Cześć i dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie tu na moim kanale. Ja mam na imię Michelle D. I właśnie robię tutaj spirytualną pracę z Wami i właśnie aktualnie mamy tutaj ten horoskop na nowy rok dwa tysiące dwudziesty piąty dla energii lwa. Jak Wy macie dużo lwa właśnie w Waszym całym horoskopie, tak? Albo w słońcu, w księżycu, albo w ascendencie, no to to może być naprawdę bardzo dobry filmik dla Was. Zawsze jest to dobrze naprawdę księżyca, słońca i ascendenta oglądać. Albo jak naprawdę wiesz, że dużo, dużo tego znaku masz w całym horoskopie, tak? No bo nie chodzi tutaj tylko o te słoneczne, no właśnie o te, um, o ten zodiakalny znak tutaj, bo my, my jesteśmy w całości. No właśnie, to moi drodzy, ja się wkrótce będę przedstawiać na te wszystkie nowe ludzie um, i w ogóle ogólnie dziękuję Wam, że Wy tutaj jesteście. Bardzo mnie to cieszy, że Wy oglądacie moje filmiki, tak? Um, to ja mam na imię Michelle D. I ja tutaj robię, no właśnie, jestem tarocista z certyfikatem, um, ale też um, mam mój swój styl, żeby Wam albo Ci pomóc. Tutaj właśnie w takich ogólnych orakel i horoskopów, tak, um, albo w osobistych e, pytań, tak, no bo ja tam właśnie też e, mogę Ci na sto procent pomagać e, w tym, co robię tradycjonalne e, położenia kart, też jak wszędzie e, profesjonalnie, e, ale też mam dodatkowo taki swój system i to wszystko naprawdę nam pozwala sto procent widzieć wszystkiego, czego jest ważne w Twojej sytuacji, żeby też rozwiązać dużo. Tak, to jest to pierwsze. No drugie, ja tutaj właśnie jestem taka, taka osoba, to ja mam dużo, dużo ryby w moim horoskopie i ryba, um, znak ryby, my mamy wszystkie dwanaście um, znaki um, właśnie w zodiakalnej ryby, to znaczy my, ma, my możemy naprawdę wszędzie oglądać wszystko tak sobie, jak chcemy, wszystko wyczuć, tak. Um, jesteśmy takie kameleon e, czas czasem, bardzo intuicyjni, bardzo spirytualni i bardzo chcemy pomóc. To jest właśnie jedna charakterystyka ryby.
Em, I też właśnie my jesteśmy też, e, często bardzo kreatywni, no ale też tam bliźnięta też tak są kre-, kreatywni albo co. No właśnie tak, takie tematy jak sztuka, śpiew i tak dalej, to też może być bardzo rybowe, też czasami, e, na byka też mamy właśnie te tematy. No wiecie, to jest tak ogólnie tutaj właśnie moja rzecz, co ja Ci oferuję jako prezent, em, jest właśnie te oboje tematy, e, tej energii, spirytualność i właśnie śpiew, em, muzykę, czasem też maluję coś. To właśnie muzyka i tutaj spirytualna praca, em, jest to tutaj na poziomie profesjonalnym dla Was. Ale na to jeszcze dalej będę Wam, e, właśnie w ciągu filmiku jeszcze opowiadać. Ja myślę, że teraz jest czas. My ruszymy do lwa. No właśnie, moi drodzy, mm, Pluton w, em, był właśnie w ko-, nie, e, tak, w Koziorożcu od lata dwa tysiące ósmego do właśnie dwa tysiące dwudziestego czwartego, tak sobie. I, em, no właśnie ten koziorożec, e, jest właśnie taki bardzo, e, mo-, no, kontroluje, tak, bardzo ma, em, no, taką kontrolę. Mm, to tylko tędy możemy wszystko zrobić, a nie jakoś kreatywnie to wszystko, w-, bardzo mało luzu, tak? I może było tak, że właśnie ten czas był taki, z-, no może dość dyscypliny, e, potrzebowaliśmy, albo też ludzie byli może trochę takie zamknięci, to też może być takie coś, ale też każdy chciał dużo osiągnąć, tak? Em, no ale to nie jest taki ciepły znak właśnie, to znaczy mo-, oni mogą być ciepli, tak nie chcę powiedzieć, ale no to więcej jest takie dyscyplina tutaj w tym znaku, a teraz właśnie Pluton idzie do wodnika i to jest bardzo ładnie, no bo wodnik, em, jak to jest zdrowy, e, zdrowa, e, energia wodnika, to oni właśnie bardzo umią, em, e, w pokoju myśleć, to znaczy tak sobie niezależnioni o jakieś idee, em, oni, em, wizję mają, ale to właśnie chodzi tutaj też o to, że my będziemy je w kolektywu więcej, e, być razem jako kolektyw, to znaczy też rozumieć inne ludzie, rozmawiać, tak? To takie grupowe energie to są też przyjaźni, są tutaj właśnie więcej teraz, jak naprawdę chodzi tutaj o, em, O wodnika, to może być, że tutaj bardzo um, się dużo złagodni z innymi ludźmi, co może było trochę zimne, albo coś takiego, tak, albo dys- na dystans, to teraz może się ludzie otwierają więcej, ale też um, inteligentna energia to jest, tak? To nie są takie szósty, jak jest zdro-, um, zdrowy wodnik, nie, to jest bardzo taka um, nieuzależniona energia, co jest bardzo fajnie, to nikt tam się nie czuje, że coś musi albo co, tylko każdy też naprawdę pomyśli i to jest bardzo fajnie, tak? To tutaj naprawdę dużo się będzie zluzić w tych tematach. Um, co u was? No właśnie, lwy, Mars, tak? My zaczynamy od Marsa. Um, od początku um, tego roku um, to Mars jest właśnie regresywny w raku. A rak to właśnie do was tak nie pasuje, tak? No bo wy jesteście lwy, wy tam um, jesteście te króle od tych wszystkich zwierząt, tak? <laughs> Wy chcecie właśnie dominować też czasami. Jak to się zdrowo dominuje i naprawdę pasuje, żeby dominować kogo, no to to bardzo może być dobra rzecz, no bo to potem idzie do dobrego kierunku. Durnie jest tylko, jak ludzie dominują i wcale nie umieją dominować, tak, ale to normalnie każdy, ludzie są bardzo różni, um, ale zdrowa, tak, ja naprawdę, zdrowa um, energia lwa wie, kiedy normalnie nic nie zrobić i kiedy naprawdę aktywnie być. A tutaj to jest taki czas, no wiecie co, może być, że właśnie ta marność w tym znaku rak, co tak naprawdę do waszej energii jakoś nie pasuje, to może was tak robić trochę smutni. <laughs> Ale albo was frustrować, tak? Um, no właśnie. I to tak idzie chyba tak do, no, do co ja widzę tutaj, siedemnastego kwietnia. I potem właśnie lew, um, Mars idzie właśnie do lwa, co jest fajnie, no bo to potem zaś pasuje, no bo Mars to jest też ogień, tak? I potem to wy będziecie się lepiej czuć, ale te pierwsze cztery miesiące normalnie będzie taka frustracja, ale jest to na coś dobre, no bo teraz jest tak, Saturn. Saturn jest właśnie w ryb od marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego, to ja to wiem, no bo ja jestem ryba albo czułam to, um, do... Jeszcze jest właśnie Saturn um, w ryb do maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Mhm. Ja to wiem, bo mnie to bardzo dyscyplinowało, <laughs> ten Saturn, tak? No i te, to znaczy mam dyscyplinę, ale tutaj no bo normalnie, kurde, przesadziłam, tak? To może jeszcze jakiś filmik na to robię, albo chyba opowiadałam to, jak ja robiłam rybę <laughs> jako znak. No dobra, ale wiecie co, to tutaj jest tak.
Um, no bo to są takie wodne znaki, jakoś to tak was trochę tak... E, wy szybciej chcecie się kierować, a tutaj to jest taka marność dla was. Ale wiecie co? Jest to na to, że Saturn chce, że ty siedzisz też w domu i tą wszystką pracę, te wszystkie szczegóły zrobisz, które potrzebujesz na twój wielki moment, wielki projekt, który jest teraz ważny. Um, I wy właśnie będziecie tutaj, wy macie, co ja tutaj widzę? Mhm. Co ja tutaj właśnie widzę? No właśnie do połowy tego roku, tak? To będzie tak sobie, albo właśnie przeważnie pierwsze cztery miesiące, że będziecie więcej się skupić na te wszystkie szczegóły. Nie jest to czas, żeby się tam pokazać. No tak za bardzo, tak? Jest to więcej czas, żeby dyscypliny mieć, coś e, wykończyć. No i też to będzie tak, że potem Jowisz e, będzie e, w czerwcu um, mhm. Jowisz będzie właśnie, tak, tak, to będzie w Raku właśnie w czerwcu, a jest to właśnie potem tak, moje ludzie, że to będzie tutaj taki może koniec od, um, od tych szczegółów tak za bardzo, albo od tego czasu, gdzie wy tak naprawdę dużo pracu-, pracowaliście też na takich małych rzeczach. I tutaj może się coś na dobre nawet kończyć, albo część um, wielkiej pracy będzie tutaj um, sukces. Wy też będziecie mieć właśnie przez um, Saturna, będziecie mieć naprawdę, i Saturn będzie u was właśnie w dziewiątym domie. Um, I to jest wszystko tutaj, ten dziewiąty dom, um, jak chodzi tutaj e, publikować czegoś, tak? Um, albo czegoś właśnie, albo też właśnie podróżować, albo się interesować um, na różne tematy też z podróżem. To też może być taki temat. Um, ale wiecie, to może też być, że parę z was um, jakąś szkołę robią i e, może być, że, wy koń-, że kończycie tą szkołę właśnie w lecie, tak? Albo może chodzi o to, że wy pisacie jakieś, jakąś książkę, albo zaczynacie jakiś startup, albo coś takiego, albo jakiś biznes i trzeba na to się bardzo uczyć, no bo potrzebujecie tę informację, tak? Ale wy będziecie mieć jakiś sukces na pewno z tym właśnie w lecie i większa część tej pracy będzie właśnie um, wykończona. Może nie wszystkie szczegóły, ale także wy będziecie myśleć, o kurde, to dużo już z tym, naprawdę mam ten sukces i reszta jest tak sobie trochę jeszcze, ale nie, nie tak tyle. Mhm. No właśnie, tutaj my też mamy Uran, to, um, to idzie właśnie do Bliźnięta, um, też właśnie w lecie. E, tak, do jesieni, tak sobie, to, to jest taka perioda trzy cztery miesięcy. I tutaj chodzi o to, że wy będziecie ludzi poznać albo z, z, ludź, z ludźmi, które pasują do was, um, będziecie jakiś startup biznes albo jakąś organizację zrobić i to będzie bardzo fajnie. Tutaj też macie potem naprawdę um, okazję dużo ludzi poznać, to znaczy jak chcecie kogoś na miłość albo na przyjaźń e, znaleźć, no to tutaj będziecie dużo ludzi może też poznać, no bo też mamy właśnie tutaj też bardzo e, jeszcze co najbardziej ten e, Pluton właśnie um, um, w wodniku, tak, nie? Um, tak, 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 tak. No i te bliźnięta, moi drodzy. Bliźnięta są też bardzo taka, tak kreatywnie, socjalnie i, i, i komunikatywne znaki. To tutaj będziecie naprawdę ważni ludzie poznać na biznes albo na, na miłosne przygody. Ja? Jeszcze inne słowo miałam w głowie, ale powiem miłosne przygody. Wy wiecie, jak to jest, jak się człowiek channeluje, ale na YouTube nie idzie wszystkiego powiedzieć, ale to ja się trochę tak chichram tutaj z wami, tak? Ale no kurde, jakieś tam miłosne przygody, jakoś to słyszę, że <laughs> będą jakieś flirty. Ale musicie se uważać, że to nie będzie jakoś tam boleć wasze serduszko, okej? <laughs> Moi drodzy, no jakoś to są takie astrologiczne te najważniejsze rzeczy w tym, um, w tym czasie. To wy będziecie też bardzo dużo aktywni i um, ta izolacja może też od początku będzie coraz lepiej tutaj, na końcu roku. Ja właśnie mam dla was um, jeszcze mały orakel na miłość. I ja tutaj mam mały orakel, ale channeluję też naprawdę też wa właśnie wasz temat. Um, no właśnie. I na końcu tego filmika będzie właśnie też ta piosenka na ten cały serial zodiakalny i to ja też śpiewam dla was. Jak już na początku powiedziałam, to ze mną możecie mieć e, e, osobiste czytania, jak potrzebujecie no właśnie pomóc w czymś.
Dostaniecie informację jako e-mail i chodzi o to, że wy tam jak tak lubicie, co tam stoi i chcecie ze mną pracować, no to możemy pracować, tak? Um, a jak nie, to nie, to jest tylko na informację najpierw, no bo ja mam tam różne takie pakiety. No i ja też dalej, to ja tą muzykę też robię dużo, dużo lata. Ja też właśnie jestem też nauczycielka na, na śpiew i też na początki fortepiana. No i właśnie jak macie dzieci, albo jak chcecie wasz hobby muzyczny dalej zrobić, albo co, i ja mogę wam pomóc, to ja na całym świecie daję lekcje um, właśnie e, przez kamerkę, tak? Um, to możecie też ze mną mieć kontakt um, z tego powodu, albo czytanie, to możecie sobie, ja to mówię, bo właśnie ja to też no, oczywiście kocham też ten zawód i ten, ten zawód i ten zawód i to właśnie um, możecie się teraz cieszyć na piosenkę Bill Evans Very Early, to ja nagrałam to w domu jeden raz. Tutaj wcale technikę wiel- wielcą nie mam, nie umiem udawać, czy umiem śpiewać albo nie, to ja naśpiewałam to raz i tyle. I przez komórkę to jest zrobione, ok? <laughs> Dobra, no bo ja właśnie nie mam tyle techniki. Jak wy chcecie fundnąć mi kawkę, każde pieniążki właśnie wylądują w ten kanał i będzie chyba za jakiś czas też jakiś home studio dla was i to będzie, będą, e, będą bez, e, no właśnie lepsze nagrania. Ale na teraz to z mojego serca dla was wszystkiego, co ja umiem robić. Dziękuję wam, że wy tutaj oglądaliście. I teraz właśnie będzie jeszcze wasz orakel na miłość i potem ta pioseneczka. I tak.
Na miłość. Z mojego muzykalnego orakel widzę, że wy um, nie macie nic kontrolować. Jak jesteście single, to macie naprawdę tak żyć dzień, jaki jest i wcale nie chcieć nawet relacji tak za bardzo, tak? Wszystko tak na luz brać i też pozwalać inne ludzie naprawdę poznać. Jak wy jesteście w relacji, w małżeństwu albo co, no to też tutaj nie miej tyle oczekiwań. Więcej, no tutaj taki zdrowy egoizm lepiej wygląda na buzi niż kontrola, tak? Ale to jest tylko tak ogólnie. Jak my się tego nauczymy w tym roku, to potem będziemy więcej być razem w relacji z nami. No bo to też jest pokochanie siebie, swoje rzeczy właśnie organizować. No bo jak nikt się nie angażuje, tak jak my chcemy się angażować, jak chcesz relacji albo coś takiego, no to to potem no, to nic z tego nie będzie, tak? To ludzie to odbierają jako szmata albo co, <laughs> tak? Ale jak ty i tak jesteś ten typ, który chce pokój teraz w tym czasie i eksplorować tam, no i żyć na swoje, no to to jest fajna energia, tak? Ale jak my to będziemy akceptować, że ta energia jest taka, no to będzie fajnie. Inne drugie piosenki, które też bardzo pasują do tej energii, jest um, śpiewane od Ella Fitzgerald, to jest jazz, um, Take It Easy, Take Love Easy, właśnie się nazywa tytuł. Chyba z Louis Armstrong to jest taka wersja. No i też mamy właśnie um, z klasycznej muzyki, um, no też mamy właśnie um, o, ja nie wiem już to, no przepraszam was, ale ja wam to napiszę na dole w infobox. Oiseau rebelle. L'amour est un oiseau rebelle. Tak. No to jest po francusku i jest tak, że no właśnie ta miłość jest taki swój, jest taki um, ptak, który i tak właśnie gdzie jest, gdzie chce. Tak, taki ptaszek, no. <laughs> Pozdrawiam Was, dziękuję bardzo za oglądanie i do następnego filmika.
Very early love comes quickly. When I first saw you, you were all I ever wanted. Strange how early I knew. Very early I came running like an eager child. Love was all I ever asked for. Love came wondrous and wild. Now the early rain beats on my window, sweet as raindrops can make. Nice to lie here, softly sighing, you and I here, waiting for the very early sun to wake.
Very early love comes quickly when I first saw you.